Cześć widzowie, no, to jestem Jan, no wiecie, no Janek i dzisiaj nagrywamy mój pierwszy film z Minecrafta. Mój pierwszy, no i subskrybujcie mój kanał, nie zapomnijcie o łapce w górę. No to ja tu przechodzę do grania. Zaraz wam powiem, co będziemy robić w tym odcinku. Już wam mówię, w tym odcinku będziemy budować takie miejsce, no będę robił taką swoją miejscówkę jakby. Taką, gdzie będę miał, wiecie, no crafting, tam domek sobie zbuduję, jakąś enchanting, fajne rzeczy, dobra. A widzicie, mam pani, no to jak coś to nie widzicie, że są taki mega dobry po prostu, to to jest mega drop, no to jest mega drop po prostu. Tu mam, no widzicie, jakie enchanty, tutaj te, tutaj takie, tutaj takie, no i tutaj tak. No to zaczynamy. Najpierw muszę znaleźć miejsce, gdzie to będę budował. Na chwilę stanąłem, żeby tutaj nie wykopać jakiegoś terenu może. Może tutaj, dobra, tak. No to ja tu zaczynam kopać i widzimy się jak już ten. No wiecie, jak już to zrobię. No już jestem. Już tutaj sobie wykopałem trochę. No to nie zajęło mi aż dużo czasu. Jak widzicie tutaj. No, tutaj takie miejsce sobie wykopałem. No to zaczynam teraz no, robić tutaj tą miejscówkę. O, i weź, dobra, i wiem, jeszcze miałem plan zrobić takie, żeby podłoga była, tak wiecie, diaksy, no i złoto i emeraldy. Bo chciałem jeszcze obsydian zrobić, ale nie będzie tak ładnie wyglądało. No to może nie będę robił cięcia, bo to będzie krótko. No to szybko tutaj, no szybko to będziemy robić. Ale wy uwiecie, że ta łopata jest taka dobra, że patrzcie, są tu dwa bloki. Są dwa, a teraz są dwa bloki i się dwa niszczą bloki, bo tak szybko kupię ta moja łopata. To przez to właśnie mi tak, no wiecie, tak mega szybko poszło, no, żeby wykopać ten teren. Tu ciągle chwilę kopię. Jak coś chce wykopać dirta, to zawsze tutaj nie, no właśnie takie dziury ciągle tu robię. Bo z tą łopatą to Trudno. Ale tak trochę zaklejam dziury tu. Nie będę się tu w dircie mieszkał. To myślicie, że ja nubek jestem? Piszcie w komentarzach, czy jestem dla was nubkiem z Minecrafta, czy nie. Dla siebie jestem nubem. <laughs> I wpadajcie też na kanał Szymon Hulajnoga i Wojt 15, i Wojt 15 przez V. No i subskrybujcie ten kanał. Dobra, no i właśnie tutaj. No. A to robimy ten teren. Może wiem, robię taką linię z emeraldów tutaj. Później ze złota. I na końcu z diaksów. Dobra. Dobra, to widzimy się już, jak będziemy, no jak to skończę już. No już jestem. A tutaj widzicie, jak to wygląda teraz. No tak wam pokażę. Popatrzcie teraz. O, teraz to dopiero wygląda. Dobra, no to teraz już skończyliśmy podłogę, wszystko. Całą podłogę skończyliśmy. Teraz musimy wziąć crafting. Nie wiem, może zrobimy tak. Tu postawię crafting. No ja muszę <laughs> enchanting. Dobra, to wejdzie do tego craftingu i mam bibliotekę. Dobra. Nie mam biblioteczek do enchantingu, nie zrobię. O. Czemu tego nie... To było jeśli... Czemu z tego nie leci? A, moje własny dotyk przecież. Co? Aha, ja zapomniałem o tym wszystkim, własny dotyk. No. Czyli tego nie wiem czemu, ale z tego nie leciło. Dobra, to idziemy szukać biblioteczek, żebym się tylko nie zgubił. I tak pewnie kiedyś, no już nigdy nie spotkam tego miejsca, bo wejdę na spawna, kliknę na jakiś przycisk i mnie w losowym miejscu. Zrespi już będę musiał taka druga robić, bo na pewno nie spotkam już tego. Nie mam biblioteczek, ale tutaj różne fajne rzeczy podają, jak się kobla kopie. To ja może ten wykopię kobla trochę.
<laughs> Jezu. Dobra, no nie, o dobra, przynajmniej dobra. Nie tylko, dobra. Patrzcie, ja kopię to na przykład. To mi dosłownie ten blok tego i chyba co level to jedną biblioteczkę. No. Dobra, no to idę na górę. Mam biblioteczkę, wykopuję ją ręką, nie wiem czemu i mam dobra. I robię teraz enchanting. A właśnie pewnie tak myślicie, że jak z kobla wypada diamenty i level się zbiera do tego, to jak można kobel wydobyć? Właśnie tu jest jedyny problem, bo się nie da wydobyć kobla. <laughs> Tak, to fajny serwer, tylko się nie da kobla wydobyć. Mnie denerwuje, jak chciałam sobie. I jeszcze zapomniałam, o, i pochodni nie można zrobić. Przecież nie przepalę, nie zrobię. I też do tego rud nie ma. Nie ma rud w ogóle. Żadnych rud nie ma. Tylko wszędzie jest kobel. Nie ma poziomu innego bloka niż cobblestone i ten bedrock. O, dobra, tu mamy to, to może postawię na... O, fajnie, fajnie to wygląda. I teraz sobie zrobię skrzynki jeszcze. I będziemy już powoli kończyć ten odcinek. Dobra, zrobię dwie, żeby było po dwóch stronach. Dobra, no to stawiam tutaj skrzyneczkę i tutaj. Tak się prezentuje. A, jeszcze nie, jeszcze nie. Tak się prezentuje ekran końcowy. Dobra, no to budowaliśmy taką moją miejscówkę. Piszcie w komentarzach, no napiszcie w komentarzach, czy chcecie, Jezu, o, filmy z Fortnite'a, bo też mam Fortnite'a. I z Robloxa też. No, piszcie, napiszcie w komentarzach, tak jak chcecie z Fortnite'a i z Robloxa, to napiszcie chcę z Fortnite'a i z Robloxa. Jak chcecie na przykład tylko z Fortnite'a, to napiszcie chcę z Fortnite'a. A jak chcecie tylko z Robloxa, to wiecie. Chcę Robloxa. No to sobie, nie wiem. Zrobię łopatę i pokażę wam, jak na tym serwerze się enchantuje. Mam normalnie łopatę, sobie zrobiłem bez enchantu, kliknę na to. No i nie mogę tego ulepszyć, muszę trzymać ten przedmiot, który chcę zenchantować i dopiero kliknąć na enchant. Tu mam szczęście 3, na przykład wytrzymałość, wapno dotyk i efektywność. No i zawsze są takie, zawsze są takie i nie można, nie, no i to nie jest tak, że można tylko sobie jeden enchant wybrać, tylko można na przykład pyk, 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 tak enchant wezmę i mam te wszystkie. No to tak to działa. No to widzicie mnie i was żegnam. Pa.